Poprzednim odcinku.
Elektryk jak saper, pamiętaj, uśmiechnięta buźka.
Jak ja to podłączę, to prąd w całym mieście wyje.
Widzowie wywali kory czy nie wywali?
Czy ja tak będę robił cały dzień?
Zaraz szczury pobudzisz, Bogus. Dziwne, że się nie męczysz i nie pocisz takim kuciem. Wezwiertłem nie masz wiertarki. Chłopie, weź się nie męcz i zrób to kątówką starczą do betonu. Taśmą doklej i będzie git.
To się kateguje. Nie będzie widać. Później się to zaszprejuje.
Transmisje na żywo dostępne na twitch.tv/Bogusław_.
Tu wykujemy. Bo idzie kutę. Chowamy to.
Achtung, Achtung.
Dobrze będzie, trzymać. Na słowo honoru.
Zwary nie zrób, bo mi kompa wyłączy.
Może dam radę. Sznurki atakują. Dzisiaj muszę porządek z tymi kablami zrobić. Nie mam pojęcia co, jak, gdzie, ale robię. Czemu tu jeden jest wolny? To puszkę też schować? Normalnie?
Alpejskie podłączenie, do czego to idzie?
I pociągniemy kabel do kuchni. Nie. Tu przeciągniemy nowy kabel. Sprawdzę wszystkie bezpieczniki. To jest światło, tak?
Elektryk jak saper, pamiętaj, uśmiechnięta buźka.
Tam. 230 po kablach to nie moc. Ja już kiedyś je. Ostro. Miałem 15 lat, umarłem wtedy, a teraz nie żyję. Dwójka, które to są kontakty? Świeży prąd po kablach to może by mnie budziło trochę. Jebie. To nie jest ten. To będzie to? Ta, to jest dwójka. Jaki portal kominkowy? Bo ja nie wiem, co ty będziesz tutaj robić dokładnie. No to możesz robić pewnie w piwnicy nawet. Powiedzcie mi, czym jest portal kominkowy? Portal do Enchiriona. To jest dwójka też. Nie. Trzeci to chyba salon. Trzeci to też nie salon.
Nie Hans, tylko Royal Kubix, żona z kolejnym wspaniałym pomysłem.
Trzeci to jest to. Tak.
Ta trzy jajka i dwa ogórki.
Czyli jak my możemy to rozdzielić? Powiedzcie mi. To idzie od bezpiecznika. Idzie tu. Czemu to z dwóch wychodzi na jeden? A jak zbudujesz ten portal kominkowy, to jak wejdziesz do niego, to zniknie? Ja zrobię panterkę przez to?
Kominkowy. Tam będzie piękna na nim piękna ozdoba choinkowa, obwisiały skarpetki świąteczne, a później cały rok będzie stała i zagracała piwnicę.
Coś. Tak wchodzi na kręgosłup. Wiesz jak dobrze?
Działa, jesteśmy bardzo skupieni.
Tak.
Co robisz?
Nie wiem, a po kablach.
Portal będę tam robiła, bo tam i tak brudno XD. Portal randkowy, ale kominkowy pierwszy raz słyszę.
Patrzcie, co załatwiłem. Otwornica.
Mnie gardło boli. Będzie pruć jak purchawka.
Tutaj zrobimy kółko. Na jakiej wysokości te kontakty powinny być?
35 cm od ziemi.
Gdzieś tutaj. Nie.
Tylko zrób te 35 cm wszędzie.
Tu się wykuje po całości, tak? Tu się tą puszkę wsadzi. Co dalej? Co dalej? Tutaj przy suficie tu jest deska.
Przydałaby się muzyczka z bajki sąsiadów, jak patrzę na to wszystko.
Uuuu. Od nowa mam kabel pociągnąć, przez to, że to jest łączenie? Nie wiem. Kurwa, zobaczymy, jak ten mod działa. Jak to działa? Ty, to się tylko tak wkłada, czy co?
To jest na wcisk z D, tu się nie kręci nic. Tym nie kręcisz, tylko wsadzasz.
Kurwa, nie kręcisz?
Musi wskoczyć.
A wsadzasz, a śmigło pewnie kręcone jest przed grą wstępną.
Kolnierz od...
Czemu to nie wchodzi? O? Tak?
Nic dziwnego, że robi na odwrót. Mordo na spokojnie jak z kobietą. Nie tak źle. No. On ma uderzać, nie kręcić się.
A! Tu przebicie jest jakieś, iskry tu idą, prąd mnie walnął.
Matko Bosko, kto dał mu takie zabawki? Nie tak kurwa. Dole jemu tłuczka do mięsa się nie daje.
Weź to kurwa iskrzy całe, weź wyłącz. Tak powinno iskrzyć?
Bez lepiej młotek i przecinak.
Tak to działać powinno?
Gdzie ci iskrzy?
Tak to ma iskrzyć się?
Nic ci nie będzie, bazancie.
Weź, ja tego nie dotykam. To nie działa. Przecież to...
Tak to ty nic nie wykujesz. Prój, a nie marudzisz, dociśnij. Załatw otwornicę do puszek.
Mam!
Mocno dociskasz i napierda jak szarlotkę. A mówiłam, zostaw to i rób portal kominkowy, tam tylko łom potrzebujesz.
A do czego jest ten guzik? Kurwa,
Parkside z Lidla daje radę.
lepiej młotkiem to szło wczoraj, nie? Jestem gorzej zmęczony niż tym młotkiem.
Jest i mój ulubiony specjalista od fuszerki.
Kurwa, połamałem. Ja pierdolę.
Za duża dziura na jeden kabel.
Połamałem.
Ściana twardsza od dłuta, ja jebę jaki żelbet z cegły. Ale ty jesteś specjalista, jak to zrobiłeś z D.
<laughs>
Dobry as. Ahahahaha. Parkside. Trzeba mieć talent, haha. Jakby chciał, to nie zrobiłby, a tobie się udało.
Musimy ręczne robić.
Pierwszy raz w życiu widzę, żeby taka gruba końcówka pękła ostro. Dłuto z temu z D.
On jakieś nadłamane mi pewnie dał.
Gównolit jakiś.
Jakiś badziew.
No to młotek i przecinak i lecie z koksem.
Otwór zrobimy? Otwór uda się zrobić?
Co ty robisz? Bez udaru. Obrazki masz. Udaru to można dostać.
Co tu się odjebuje, ach ha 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 ha.
To trzęsie.
Korona cała zaraz odpadnie. Lepiej jak Makita przez 3T. Jakby takim borował, to by wyburzył Pałac Nauki i Kultury.
Nie zmieniaj, jak się kręci, bo rozjebie.
Pokaż tą sztukaterię na suficie po wczorajszej robocie.
Ładnie jest. Trochę mi zabrakło. Kupiłem tynk maszynowy i zaraz będziemy dokańczać też to. Ja Jak to działa? Gdzie ja mam ten wiertło?
Z D. Zaraz po kablu będzie.
Z D.
Pewnie zostało w starej dziurze.
Tu mi chyba wpadło za karton gips. On coś mówił, że do karton gipsu inne powinny być. Nie.
Do GK są z wąsami.
Co to znaczy, że są z wąsami?
Witam serdecznie, o widzę nowe narzędzi używane.
Powiem ci, że przez chwilę używałem i połamałem. Nie.
Dobrze, że ci nie pożyczyłem droższego sprzętu, tarza się ze śmiechu.
Czekaj, ja muszę sobie zdjęcie zrobić, żeby wiedzieć, jak to było zamontowane. Jak do lewej, do prawej, niebieski na lewo, brązowy i od dołu żółty.
Zależy jak patrzysz, chyba nie.
Ja nie wiem, jak ja to schowam, nie?
Najwyżej jak źle podłączysz, to będzie się odwrotnie wtyczkę wsadzać i tyle.
Jakiś młotek.
Ale se roboty lubisz robić.
Jakiego druta?
Przeciągnij kabel pod KG.
To nie wchodzi!
Takie mamy społeczeństwo, że nie chce im się pisać i piszą skrótami z D.
On tu dużo kleju dał.
Narobil kleksów, to teraz musi kuć.
Plątałeś coś.
Uciąć nadmiar.
Weź zasupłał i wywinął od dupy strony, to się nie mieści.
Co on zrobił?
Fuszerkę zrobil.
Za duso tego kabla. Ale złość, ha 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 ha. Daj mu, daj mu.
Daj mu!
Zostaw, Marek, te kable, bo kieras będzie cię dociskał, ja pacę do ściany. Habbi ma szczęście takiego męża mieć, co wszystko umie.
Nie tak, bo izolację uszkodzisz. Ta izolacja jest miękka jak nogi starej.
Ludzie mają do tego specjalne narzędzia, dlatego to robią. Tarza się ze śmiechu.
Dobrze robi. Nóż kuchenny to nie narzędzie. Ten jak marchewkę obiera ten kabel. Łatwiej to by było zrobić gniazdka bezprzewodowe XD.
Nie tak, patrz, ziomek.
Uważaj na napletka. Złamał 5 noży z D.
Ja jebę będzie wlaczak światło, a będzie dzwonek się wlaczak.
Włożę do gniazdka ładowarkę, a spuści się woda w kiblu. Są takie specjalne nożyczki, że nacinasz, obracasz dookoła i zaciągasz.
Mam
Kondon to delikatnie się zsuwa z chuja, a nie zrywasz go jak skórę z napiętą. Dobrze ci idzie, ale lepiej zrobi to żonka, ona umie ściągać już kondona i ma pazurki, żeby przeciąć ten kabelek. Bier siekier, bo nie wyrobisz się do 16 z tym kablem. Dzwoń po żonę, powiedz, że jej pazury są potrzebne. Spróbuj może pogrzać palnikiem ten kabel.
Opalarkę tylko mam. Myślicie, że będzie miękki?
W następnym odcinku.
Fajny ten bambox.
Gdzie ja tę dziurę robiłem?
Na żywo, którą oglądasz, jest w pełni reżyserowana i oparta na wcześniej przygotowanym scenariuszu. Każdy element, od dialogów po działania, jest starannie zaplanowany i realizowany przez profesjonalistów. Osoby występujące w transmisji to doświadczeni aktorzy i specjaliści, którzy dbają o to, aby całość przebiegała zgodnie z ustalonym planem, zapewniając wysoką jakość i przewidywalność wydarzeń. Wszystko, co widzisz, jest częścią zaplanowanego show.
Prosimy, aby nie naśladować zachowań aktorów w prawdziwym życiu.